Przepcham, ale dajesz, dajesz, jest!
O! Ładnie.
Stardixos z golem, dobrze.
Idę.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Zaczynamy serię rocketową. Zaczynamy od y, tego, co wspominałem, czyli w tej serii chciałbym zagrać z możliwie jak najbardziej każdym poziomem e, gracza w Rockecie, zaczynając od poziomu prawdziwego brąza, więc witam cię, Stardixos, cześć.
Cześć.
Także dzisiaj udało nam się koniec końców znaleźć gracza, który mniej więcej mógłby, bo niekoniecznie tak jest, prezentować taki poziom i to niekoniecznie też jestem ja. Więc mamy tutaj Stardixosa, gracza w miarę świeżego, e, który to będzie próbował oczywiście ze wszystkich sił wygrać. I grając jeszcze na tym poziomie zrobimy tak, że chyba zaczniemy od dwóch casuali i spróbujemy tego jednego rankeda, no. Jeżeli się uda, to go zagramy.
Dobra, jedziesz.
Dobra.
Jedziesz.
Ja jadę. Jak jesteśmy od boku, zróbmy taką zasadę, kto jest od boku, ten, ten jedzie, a jeżeli jesteśmy razem od boku, to ten, kto od lewej strony ogólnie jest, nie? To, to starajmy się zrobić to w ten sposób, ok?
Bro... O! Ja jechałem z tej piłki, ale nie miałem boosta tyle.
Dobra, luzik. Luzik, na spokojnie. To jest wszystko dla dobrej zabawy, żeby tutaj ciekawie to na odcinku wyglądało. Także mówię, taki mały, małe wyzwanie, można powiedzieć, takiej gry. Dobra, także spróbujmy, spróbujmy coś, coś tutaj pograć. Czy może ja ci będę starał się podawać, albo raczej żebyś ty mi podawał?
Czekaj, bo zaraz mi wbiją. Cały czas jechałem za nim, ale no.
No tak, no bo oni, oni będą tak robić. Wystarczy, że jeden przebije tak naprawdę za mnie piłkę i ona poleci. Jedź do tego, jak możesz.
Dobra.
Dobra, jedzie gwiazdor nasz.
Tym razem byłem szybszy.
Podjechał. No, ty, tym razem wyszło. Leci piłeczka pod nich.
A.
Dawaj, dawaj, gryź ich tam, wiesz. Dziabaj ich jak możesz, naj, najbardziej, jak się da.
Próbuję.
Dobra. Okej, nad jednym przeszło, ale nad drugim już niekoniecznie. Najgorzej, bo oni tu będą dwóch w tempo lecieć prawdopodobnie.
Widziałeś, jak on był wysoko?
No, <laughs> widziałem, widziałem.
O, bu- jeszcze buścika zgarnął.
Dawaj, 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 dawaj.
I do przodu. Dawaj, Stardixos, lecisz z tym. Aj, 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 prawie, prawie, ale to jest dobra taktyka.
Kurde!
Ja ci będę starał się wypuszczać te, te piłki do, do przodu.
Uważaj, broń!
No niestety oni stosują też nieczystą zagrywkę, to jest coś, co mógłbyś ty robić.
Aż, kurde.
Czyli jeden prowadzi piłkę, a drugi jedzie, żeby mnie zniszczyć w bramce, nie?
To, dobra, spróbujemy.
Więc ja, ja będę twojej pomocy potrzebował w takiej sytuacji.
To jedziesz?
Tak, tak, tak. W takiej sytuacji będę twojej pomocy potrzebował. Niestety będziesz też zabierał mi boosty i to jest <laughs> minus. Dobra. No ja, widzisz, ja potrzebuję ciebie tu, ty musisz wracać, ty musisz za nimi jechać.
Rozumiem. Ja jeszcze go skasowałem, ale już piłki nie wybroniłem.
Ty musisz jeździć za nimi, bo oni w ogóle... Ty rozwala mnie, że oni na casualu tak grają. To jest niesamowite. Że oni nawet nie próbują normalnie zagrać, tylko oni jadą i najbardziej spoconą taktykę stosują tutaj.
Trochę masz rację.
Czyli jeden, jeden kasuje, drugi jedzie z piłką. Dobra, on to zgarnie, poda i drugi strzela, chyba że ty to gdzieś palniesz.
Spadaj.
Dobra, próbuj, próbuj, próbuj uderzyć piłkę.
Wypchnąłem go, dobrze.
Dobrze, dobrze, cokolwiek, no. Okej, zatrzymał mu to, ale ten będzie próbował palnąć. Dobra, dawaj, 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 jedź, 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 jedź za nim, jedź, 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 śmiało. Jedź ile się, ile się da, ile fabryka dała po prostu. W niego wjeżdżaj nawet, nawet po prostu w niego wjeżdżaj.
No, boosta mi zabrał. Bezczelnie.
A, nie zdążyłem, sekunda.
Ja, ja też próbowałem, ale nade mną przeszła.
Staraj się nawet w nich wjeżdżać po prostu, Stardixos, zrozumiesz to?
Mhm.
Nie, nie musisz w piłkę tam konkretnie, tylko w nich.
Rozumiem, będę próbował. Prawie, prawie.
W nich się staraj. No i zobaczymy. Dobra, ja jadę do tej piłki. Dobra, do tyłu. O, żeż ty, ale nie we mnie, nie we mnie, w nich tak wjeżdżaj.
Sorry, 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 sorry.
Dobra, obramowanie uderzy.
Nad poprzeczką, na szczęście. Nad poprzeczką.
No, tu będą też, no.
Jakie tryhardy!
Niesamowite to jest. Dobra, Stardixos, jakie tryhardy ty dawaj. Próbuj przynajmniej w nich wjechać albo coś, bo będziemy potrzebowali pomocy, no. W sensie ja potrzebuję pomocy, żeśmy coś mogli zrobić w tym meczu. Dawaj, no wie, wiedź, w nich, w nich wiedź.
Mi akurat boosta na przykład w tym momencie brakuje.
Ale ty nie musisz mieć boosta, ty możesz bez boosta nawet w nich.
Wiem. To problem jest wtedy, że akurat zazwyczaj oni mają boosta, ja nie mam.
Dobra. No najgorzej, najgorzej.
To jest ten problem.
Unlako. Dobra. Dajesz w piłę, w piłę, w piłę, w piłę. Dobrze. Dobrze. Dobra.
Jedź, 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 jedź.
No ale tam już drugi jest niestety.
Kurde, wybił to nad górę.
Jeszcze mi zabierają buściksa.
Jeszcze mnie rozwalił jeden.
A to dziad, nie?
Jakby tego było ma... Jakby tego było mało, nie?
Jak on mógł. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, przetrąć ich, przetrąć ich przynajmniej.
O. Dobrze, dobrze, dobrze.
No niedobrze, niedobrze, niedobrze. No, że ja tej piłki, że ja tę piłkę dotknąłem, to jest też niesamowity już cud.
Bierz, ta, bierz tam boosta.
<laughs> On mnie wysadzi, panie. Nie zdążę zabrać tego boosta.
Pu, pu.
O, wyjąłem!
Dobrze, chociaż tyle.
Nie ma, nie ma, nie ma, jeszcze... Czekaj, czekaj, bo on tutaj leci, ładnie, ładnie.
Leci z tą piłką.
Dobra, zablokował mu. Nie było, nie było strzału.
Niestety.
Jest zero sześć tylko na szczęście. Udało się, udało się na zero sześć polecieć. No nie było zero siedem, to jest zawsze jakiś plus. Dobra.
Dobra, wiemy teraz, czego się spodziewać po nich. Można atakować.
<laughs> Dokładnie. Można jechać, dawaj, dawaj, Stardixos, let's go.
Wytrącona, dobrze. O ty gnoj.
Każde twoje uderzenie piłki, czy uderzenie przeciwnika, to już gra na naszą, wiesz, korzyść.
Uderzyłem, wypchany, dobra. No.
Dobra. Dawaj, dawaj. Oj, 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 za daleko trochę sobie.
Kurde, nie ten przycisk myszy.
Kurczę, to idealnie, on mi idealnie to podał, no my bad, my bad.
Najgorsze jest to, że ja też miałem piłkę, ale pomyliłem się przyciski myszy i zamiast podskoczyć użyłem boosta.
No, zdarza się i tak, zdarza się w ten sposób. Ale coś źle do tej piły poleciałem, no. Boli mnie to, bo, bo fajnie dało radę to wykorzystać, no, aczkolwiek... No nie tym razem.
O Jezus! Ledwo mu wytrąciłem te, ledwo mu wytrąciłem piłkę i byłaby prawie bramka.
Co się wydarzyło? O kurczę, dobrze, że wytrąciłeś.
No, dosłownie obok bramki przeszła.
No, ale na szczęście udało się, nie ma bramki. Nie strzelili z tego bramki, to dobrze. Trzymajmy się optymistycznej wersji.
Dokładnie.
Dobra, w narożnik.
Dobrze.
Okej, dawaj, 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 popchnij, popchnij piłę. Okej, musisz do mnie jechać, musisz do mnie jechać, bo będą tu...
Jadę na buście. Jednego rozwaliłem przy okazji.
Dobrze, dobrze! O nie.
Tak to by...
Dobra, jest! Mamy remis, remis, jeden jeden, jeden jeden, dobrze, Stardixos, bardzo dobrze.
Ładnie, ładnie. Remis. Ja mu tutaj zblokowałem go, że nie mógł do ciebie dojechać.
Rozwaliłeś gościa jednego, więc była pusta bramka, bardzo dobrze, to jest, to jest twoja robota.
No, a to bramkarz był w ogóle.
To bardzo dobrze, widzisz, bramkarza żeś załatwił, no i gituwa.
Dobra, piłka dobrze dla nas poleciała.
O, wpadnie, wpadnie, wpadnie. Nie, to. Blokowanko.
O nie. O nie, to jest dla nich podanie, panie.
Lecę, lecę, lecę tam.
Dobra.
Jak? Ładnie.
Dało się to przechwycić nad nim. Ja bym tu po buściksa wolał sobie podjechać teraz.
Wpadnie, wpadnie, kurde. Bramkarz był na posterunku.
No, bramkarz na miejscu, tak, bramkarz na miejscu. Pamiętaj, że tu są lotni. Jeden i drugi mogą być bramkarzem. Dobra, obronione. I do przodu nie, nie ma.
Broń!
<laughs> Spokojnie, spokojnie.
Ale jak się skupiają, ty.
Postaram się obronić.
Jak tryhardują w ogóle.
Dobra, tutaj leć z tą piłką na pustaczka.
No jak on poleciał, lotnik.
Nie no, oni właśnie teraz... Mam wrażenie, że nie tryhardują teraz. Stardixos, dawaj powrót!
Padłem teraz do bramki.
Nie ma niestety. Jeden... Jedna próba zbyt szybka. No nie mogę, ja nie mogę wyjeżdżać z bramki, bo to się źle kończy.
No ja nie jestem dobry na bramce.
Dobra, no ale w ataku przynajmniej odda. Dobra, jedź, jedź, jedź do piłki.
U!
Dawaj, próbuj.
Zblokowany ładnie.
O, fuknąłeś. O, żeż ty, kurczę. Jakbym miał tę piłę. Jedź, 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 jedź! Pij!
Był szybszy skubaniec.
Skubaniutki, no.
Dobra, jedź do bramki. Ja próbuję tam dojechać. Nie.
No nie, no nie uda się, nie uda się. No próba była znowu podjęta. Liczyłem, że tam uda się to.
Teraz już tak nie... Teraz już tak nie tryhardują.
Szko- no właśnie teraz właśnie to, no to była ta rzecz. Szkoda, że mi piłkę zabrałeś, ale to nie, nie widziałeś mnie, więc, więc rozumiem. Myślałem, że sobie z nią pojadę, z tą piłką.
<laughs> Jedź po tę piłkę!
Spokojnie. O, przepcham, ale dajesz, dajesz, jest!
O! Ładnie.
Stardixos z golem! Dobrze!
Idealne, idealnie to mi odbiłeś.
Dobrze, dobrze.
I teraz ja, pół.
Pa, po, podanko i pyk!
Idealnie skok wykorzystany.
Nice shot.
Dobra, ja pojadę.
Panie, to ja jadę.
Ale byłem na wprost, no niby, ale...
No ale to od boku masz szybciej niż na wprost.
Wiem. To chodzi o mnie...
No, no, widzisz, Stardixos, i co? Nie może być tak kolorowo. Czemu pojechałeś po tę piłkę, skoro ja mam szybciej? No, no, no. A było mówione już dzisiaj, jedziemy jak jesteśmy od boku, a jeżeli we dwóch od boku, to od lewej.
Dobra. Masz rację.
A ty nawet nie byłeś od boku. Wtedy.
O, obronione.
Okej, dobra.
Żeby nie było, tutaj trzeba też.
Nieczyste zagrywki, tak jak oni robić.
Dawaj, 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 jedź, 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 jedź. Próbuj go tam dziabnąć.
O, rozwalić.
Że jeszcze mnie rozwalił, no co za dziad jeden. Wstrętny.
O, też już go goniłem.
No niestety gość już obok podjechał. No i na puściaka, na puściaka leci. No wykorzystują teraz te, te puściaki. Ja nie wykorzystałem puściaka. Gość podjechał w tempo i dobrze, dobrze.
Ale jak już strzeliłem jednego gola, to nie ma tragedii.
Możesz się starać jeszcze robić tak, że jak ja uderzam piłkę z przodu, to ty na przykład zostajesz przy bramce, nie?
Mhm. Dobra, tak robimy.
Żeśmy, wiesz, taką rotację grali po prostu, nie?
O, brawo, brawo, brawo.
Dobra, wziąłem. Dobra, bi, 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 bi.
Luzik, luzik, nie wpadła.
Dobra. Jeden gość wywalony w kosmos został.
Leci do mnie.
Podjedź, podjedź, podjedź!
U! Wybita do góry.
Dobrze, dobrze, dobrze. Drugi jeszcze będzie, ale na szczęście nic z tego nie wyszło.
Ten, co jest blisko piłki, ma boosta fulla. Ładnie, ładnie. Leć, leć, leć!
Okej. Okay. Próba, próba, nie? On to ma.
Kurde. Prawie.
Zabieram mu boost.
Tu.
Oho!
O, o. Czas się kończy, a my nie mamy tylu goli.
No, <laughs> no tak, no nie mamy, to, to fakt.
Leci!
No ja też leciałem. On po, podleciał lepiej. Dobra, bijemy to za plecy jego kolegi.
O, jeszcze wbili.
Nie, idealnie, idealne podanie do, do jego kolegi. Liczyłem, że za plecy jego poleci. Ale już jeden tutaj był. No, no niestety, no niestety, było blisko. Dwa gole strzeliliśmy. Wcześniej było zero sześć, teraz jest dwa sześć, zawsze coś.
No.
Więc za, zawsze coś do przodu już w porównaniu do, do wcześniejszej wersji.
Progres jakiś. Kurde, wpadnie, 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 wpadnie.
<laughs> Myślałem, że, <laughs> że ktoś to palnie, no.
Za wysoko była. Za wysoko była.
No nic, do, dobrze, dobrze było. Dwa gole strzeliliśmy, jest progres. E, moi drodzy, gramy jednak mecz casualowy z jednego, z jednej prostej przyczyny. Okazało się, że Stardixos, mimo posiadania ponad stu godzin w tę grę, nie ma ukończonego samouczka tego podstawowego, który trzeba mieć ukończony, żeby grać w ogóle rankedy.
Ale musiałeś mówić o tych godzinach aż...
No ale to, to prawdę mówimy, nie? Przecież to nie jest kłamstwo.
Ale po co aż tak w szczegóły się wbijać?
No dla widzów, żeby wiedzieli.
Ładne, ładne.
To musimy być transparentni, z, z kim gramy, żeby ten poziom można było określić. Faktycznie, dobra, musisz podjechać do bramki, oni to mają, mają to.
Próbowałem to zrobić, ale no.
Pamiętaj, nie musisz zawsze jechać do piłki, tylko do bramki. Twoim celem jest, szczególnie jak nie mamy bramkarza, obrona na bramce, a nie uderzenie piłki, nie?
Aha.
Nie musisz zawsze jechać tylko za, za piłą.
Leci piłka.
Dobra, no leci, leci, ale nie doleciała, bo ją obroniłem.
Dobry bramkarz. Dobry bramkarz.
Ziup.
Musieli to wybić dziamdziaki.
Ojajajajajaj, no! God damn, dlaczego oni to wybili?
Ma, nie ma. Tak łatwo.
Okej, okej, dobra. Kontynuujesz akcję, czy...
No, atakujemy.
No nie, akurat nie, to była obrona jeszcze. Masz, dawaj, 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 oj, oj, oj.
Kurde. Dobra, mam buścik. A, dobra.
Dobra. No mówię, ty nie jedź do piłki, tylko jedź do bramki.
Dobra.
W sensie do, do naszej bramki. Piłka to tam wiesz, później, później. Staraj się jechać do, do bramy jakby. Dobra, on tego nie weźmie, no.
Nie trafił na szczęście.
Dobra, się waliłem z gościem. No, no, no. Może będzie ci łatwiej, jak będziesz jechał od bramki do piłki, niż od pleców do tej piły. O, dobrze, dobrze.
Wybita.
O, widzę, że tak szy- szybko próbujesz kontynuować akcję.
Trafił, kurde. Wypchany.
Dobra, jest gol, jest gol! Z kontry, z kontry!
Jest remis, jest remis.
Obroniliśmy i kontra po prostu, nie? Nie podjechali za tą piłką i udało się, nie? Dobra, jadę do piłki, broń.
Luzik, ja będę stał przy bra- a stanę w bramce.
Dobra, leci piła.
Co on zrobił? On zagrał jak ja wczoraj.
Okej, okej, okej.
A!
Dobra, tego się nie spodziewałem.
Też nie, że tak szybko, nie?
Nie, to chodzi, chodzi o to, że nikt tę piłkę po prostu nie tra... O kurcze. Że nikt w tę piłkę po prostu tam nie trafił, koniec końców. Ani ja, ani on, ani ty. Po prostu nikt tego nie wziął, koniec końców, tej piły.
To prawda, prawda.
Dawaj, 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 ciśnij, ciśnij go, dobrze! Ciśnij, ciśnij.
Byle do przodu, nie?
Byle w piłkę. Albo w przeciwnika teraz.
Podaj.
No, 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 no.
Pu, pu. Zblokowany trochę, więc nie trafił w bramkę. Ale wycentrują to.
Nie! <laughs>
A! Sorry, jechałem do... <laughs> Jechałem, żeby bronić.
Impostorze, ty! Ty impostorze jeden.
Jechałem, żeby to bronić w razie W do bramki.
Ty impostorze, jak bronić, jak to my atakowaliśmy?
No ale piłka była przy naszej bramce jeszcze chwilę temu.
Impostorze. Przy jakiej naszej bramce? Mam nadzieję, że cię ktoś z waru zweryfikuje. O Boże.
Przepraszam, dobra.
Kontra, kontra, pusta bramka. Czysta ich bramka, tylko Stardixo zwracający się do nas, no i...
Byłem pierwszy przy piłce przynajmniej teraz.
Jeden versus trzy. <laughs> Dobra. Dajesz, dajesz.
Lotnik jeden.
Dobra.
Tu. Kurde.
Pół. Dobra, twoja. Albo przeciwnika obok ciebie.
Spróbuję. O, Spadaj, nie dotkniesz tej piłki.
Do przodu. Okej.
Nie dotknięcie tego jest.
Okay. <laughs> Nie dotkną. No dawaj, no to jedź. Bij ich. Dobrze, dobrze, Stardixos. Dawaj ich po kostkach ich gryź.
Kurde, nie trafiłem.
Dajesz, dajesz, dajesz. Piła, leci. Okej. Podał mi, dziękuję.
Asystę dostać powinien teraz. Za samobuja.
No tak. I, I właśnie taką piłkę to ty mógłbyś podać, nie?
Jasne, spróbuję. Ty jesteś pod kątem?
Tak, tak.
No, nie widziałem, więc.
No to ciekawe, że ty nie widzisz tego z tamtej perspektywy.
No bo widziałem właśnie tylko, że ja jestem na wprost.
A czy ty właśnie, czy ty sobie zmieniałeś ustawienia w tej grze, czy ty grasz na dziewięćdziesięciu stopniach widoku?
dziewięćdziesiąt stopni. Nie zmieniałem ustawień nigdy.
Ty, to weź se zmień na sto dziesięć i na te ustawienia takie preferowane do tej gry, bo w sumie może przez to też nie widzisz czasami rzeczy.
Odbita.
Jazda! Dawaj, bij to! Bij to, Stardixos, na remis trzeba! O, jemu podałem.
Mam guścika! Jeszcze to wbił.
No, miał podanie z tego.
Niestety.
No niestety, widzowie, prawie, prawie remis się udało.
Dobra, może się jeszcze uda. Mamy trzy sekundy, to sporo.
Widzisz, a gość tournament champion winner Stardixos. To już wiesz, taki dobry mecz przeciwko czempionowi, to ty niedługo chyba nową rangę.
Dobra, już nie.
Nową rangę wbijesz, jak się uda na rankedy wbić. No dobra, moi drodzy. To było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.
Nara.